To jest Seat Ibiza, który podobnie jak Kuba Wojewódzki i Karol Strasburger jest z pozoru młodzieżowa. Takie przynajmniej były założenia dla tej marki. A być może już niedługo ta marka zniknie z rynku na rzecz swojej sportowej dywizji, która wyrosła do własnej marki, czyli Cupry. Dzisiaj jednak skupimy się na Ibizie czwartej generacji. Opowiem Wam wszystko o dostępnych silnikach, typowych usterkach, właściwościach jezdnych czy praktyczności. Zapraszam do oglądania kolejnego testu OTOMOTO TV. Marcin Domagała. Subskrybuj kanał OTOMOTO TV, aby nie przegapić kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Odwiedź także nasz blog, gdzie znajdziesz testy, porady i aktualności motoryzacyjne. motopedia.otomoto.pl. Seat nigdy nie wykręcał w Polsce imponujących wyników sprzedażowych. Czyja to wina? No oczywiście, że kupujących. Tak, a to dlatego, że na przykład Ibiza to przecież bliźniaczy model Polo i Fabii, które zawsze sprzedawały się świetnie. Sam zresztą kiedyś pracowałem w salonie Seata i dobrze wiem z autopsji, że najwięksi konkurenci to właśnie ci z rodziny, którzy zazwyczaj stali tuż obok, na przykład za ścianą salonu. W rzeczywistości sprawa rozbijała się o to, że Volkswageny uchodziły za lepiej wykonane przy podobnej cenie, a Skody za po prostu tańsze. Dla Seata pozostawał niewielki wycinek tego rynkowego tortu. A przy okazji pozdrawiam wszystkich tych, którzy jeżdżą lub jeździli Ibizami zakupionymi u mnie. Seat w założeniach przeznaczony był dla młodych duchem, co najbardziej przekładać powinno się na projekty nadwozi, no i reklamy. Ibiza 4 jest dość grzeczna, jakby zrobiona dla młodzieży nieco starszej. Owszem, nie można odmówić jej lekkiej zadziorności w postaci ostrych linii i ciekawych lamp, ale tył wydaje się być zbyt jajkowaty, trochę niedopracowany. Słupek C jest gigantyczny, a przy nim malutkie trójkątne przeszklenie. Na pewno nowsza generacja wygląda o niebo lepiej. Produkcja tej generacji trwała od 2008 do 2017 z liftingami w 2012 i 2015. Dostępnych jest sporo wersji nadwoziowych, 3- i 5-drzwiowy hatchback oraz kombi oznaczane jako ST, nie mylić z Fordami ST. Zakup Ibizy 4 to wydatek co najmniej 12-13 tysięcy złotych. Najdroższe są egzemplarze w wersji Cupra o mocy 192 koni mechanicznych. Ich ceny potrafią sięgać nawet 70 tysięcy złotych. Ale taka normalna Ibiza z końca produkcji nie będzie kosztować więcej niż 50 tysięcy złotych. Pełną listę ogłoszeń odpowiednio przygotowaną macie oczywiście w prawym górnym rogu oraz w opisie. We wnętrzu naturalnie obecne są geny grupy VAG, czyli różne elementy, które można spotkać w innych modelach tego koncernu. Nasz egzemplarz może nie ma zbyt wielu ozdobników, jest w większości czarny, ale istotne są dwie sprawy. Pierwsza to, że tutaj jest nawet miękko, że materiały są po prostu niezłej jakości. Druga sprawa, że prostota tego projektu sprawia, że to wszystko jest solidnie spasowane, że nic tutaj nie trzeszczy, nawet podczas mojego testowego naciskania, więc super. No i trzecia rzecz to, że nasz egzemplarz, który ma prawie 150 tysięcy kilometrów przebiegu, Nie nosi praktycznie żadnych śladów zużycia. Jeśli coś mu dolega, no to jakieś zarysowanie, ale wiadomo, że to jest kwestia po prostu użytkownika. Na górze znajduje się ekran, który od razu przyciąga naszą uwagę. Niektórzy narzekają, że we współczesnych autach ekrany wyglądają, jakby były doklejone, na przykład mój redakcyjny kolega Juliusz.
10-calowy wyświetlacz jest trochę na siłę doczepiony do tej deski rozdzielczej.
No to powiedz, Julo, jakbyś skomentował to, bo tutaj faktycznie ten ekran jest doklejony. Dosłownie jest doklejony, bo nie znajduje się w każdym egzemplarzu, tylko jest to opcja, którą możemy sobie domówić, którą moglibyśmy sobie domówić w salonie podczas zamawiania Ibizy 4. Ale co by o nim nie mówić, ten ekran jest przydatny, bardzo funkcjonalny i ma ładne grafiki. Znajdziemy na nim informacje o pojeździe, takie jak komputer pokładowy całkiem rozbudowany. Znajdziemy także EcoTrainer oraz stan. Ten stan jest szczególnie interesujący, bo mamy tutaj cyfrowe wskaźniki. Możemy sobie zdecydować, co się będzie wyświetlać i możemy zobaczyć tutaj zarówno temperaturę cieczy chłodzącej, temperaturę na zewnątrz. Zwróćcie uwagę, że Ibiza jest przygotowana na pracę w zakresie od minus 50 do plus 50 stopni. Nie ma tutaj żartów. Możemy także pokazać sobie obrotomierz i zdublować informację, która znajduje się na zegarach tradycyjnych. Są także multimedia, jest nawigacja, jest możliwość obsługi telefonu, więc naprawdę przydatna sprawa. Tuż pod tym ekranem zobaczymy te, no może niezbyt urodziwe kratki nawiewu, które no, znane są w wielu różnych samochodach, na przykład w jakichś dostawczakach typu Berlingo, ale pomimo tej swojej no, rzadkiej urody są bardzo praktyczne, pozwalają nam na kierowanie strumienia powietrza w dowolnym kierunku, możemy je też zamknąć, wszystko się zgadza. Dalej panel radia, ono jest bardzo proste, ma taki monochromatyczny wyświetlacz, kilka fizycznych przycisków i pokrętełko, no i oczywiście miejsce na płytę. Prościej się nie da. Dalej kilka zaślepek, które mówią nam o tym, że jeszcze można było sobie domówić trochę wyposażenia w tym samochodzie. No i panel klimatyzacji. Ten także jest prosty w obsłudze, no ale jednak ma tutaj jakąś myśl projektową, no bo jest po takim łuku zrealizowany. Wyświetlacz, kilka przycisków, również proste w obsłudze. Pod spodem jest wnęka, taki mały schowek, gniazdo zapalniczki, dwa uchwyty na kubki. Niestety, no właśnie, nasz kubek testowy jest zbyt wysoki, aby zmieścić się w tej przestrzeni, ale same uchwyty oceniam jako bardzo praktyczne, bo są głębokie, więc jeśli włożymy tutaj coś niższego, to na pewno się nie przewróci, będzie się solidnie trzymało. Tutaj kolejne miejsce na przyciski. Znajdziemy tutaj na przykład sterowanie centralnym zamkiem czy ogrzewanie tylnej szyby. Przed pasażerem jest schowek, który jest trochę dziwny w budowie.
bo jest taki mocno głęboki, ale wąski. Nie sądzę, żebyśmy tutaj jakoś dużo towaru byli w stanie włożyć. Podłokietnik ma w sobie schowek, można go też podnieść, nie można, o, można go regulować, można go podnieść. Warto to co jakiś czas zrobić, ponieważ mocno on ogranicza dostęp do hamulca ręcznego i trzeba tutaj kombinować. I tak samo przy zapinaniu pasów trzeba trochę się powyginać, więc pewnie czasami trzeba będzie się po prostu go pozbyć. Kierownica ładna, ładny projekt, trójramienna, skórzana, z przeszyciem. Mamy tutaj regulację w dwóch płaszczyznach i to bardzo szeroką. W manetce wycieraczek znajduje się przycisk do obsługi komputera pokładowego, który znajduje się między zegarami. Po prawej stronie w manetce mamy dodatkowe przyciski do obsługi tempomatu i jeszcze pod spodem dodatkową manetkę, podobną jak we francuskich autach, do obsługi multimediów. Zegary wyglądają dość zwyczajnie, z wyjątkiem tych czerwonych wskazówek. Mamy tutaj obrotomierz, prędkościomierz, a na środku mały wyświetlacz monochromatyczny z informacjami z komputera pokładowego. Tutaj część informacji dubluje się z tym, co mamy na tym wyświetlaczu, ale nastawiłbym się w większości przypadków, że raczej będziemy korzystać z tego, bo ten będzie obecny w większości egzemplarzy. Do tego mamy tutaj oczywiście godzinę, wskaźnik poziomu paliwa, no i licznik kilometrów. Na drzwiach podłokietnik wykończony takim materiałem, jest tutaj sterowanie elektrycznymi szybami, chromowana klamka, a na dole kieszeń, no całkiem pojemna jak na tak małe autko. Tutaj jeszcze obok kolana kierowcy znajduje się mały schowek. Fotele może nie wyglądają nadzwyczajnie dobrze, w naszym egzemplarzu są dwukolorowe, ale mają bardzo dobre trzymanie boczne. No, to jest ważne, bo wiecie, jak będziemy chcieli pokazać hiszpański temperament za kierownicą, to to trzymanie na pewno się przyda. Poza tym podstawowa manualna regulacja i tyle. Miejsca jest wystarczająco jak dla mnie. Mam nawet spory zapas nad głową. Zobaczmy jeszcze, jak to będzie wyglądało w kapeluszu, kiedy dodam sobie sztucznie kilka centymetrów wzrostu, tudzież długości tułowia. No też jest dobrze. Nadal ten zapas występuje. Myślę, że najgorzej jest pod względem szerokości. Tutaj drzwi, jak jestem w zimowej kurtce, no to trochę już tutaj opieram się o te drzwi, więc pewnie jeśli ktoś jest szeroki, no to tu będzie odczuwał jakiś dyskomfort, natomiast o wzrost bym się nie martwił, o konflikt kolana z jakimiś twardymi elementami też bym się nie martwił. Zobaczmy, jak będzie z tyłu. Zacznijmy od tego, żebyście nie dali się zwieść. Boczek wygląda jak ten z przodu, ale nie jest materiałowy. Jest to surowy plastik. Szkoda. Na fotelu mamy kieszeń. Oczywiście są zaczepy Isofix. Możliwość składania kanapy w ten oto sposób.
No dalej. A, pas się zablokował. O! No jakiś tam skos tutaj występuje, jest też uskok, no ale coś dłuższego będzie można przewieźć. Jeśli chodzi o miejsce, no to tak, siadam sobie sam za sobą, mam 1,77 m. Przede wszystkim stopy swobodnie wsuwam pod fotel. Mam zapas tutaj na kolana, natomiast nad głową tego zapasu praktycznie już nie ma, więc nawet kapelusza nie ma co zakładać. Szkoda, że też dość rozbudowany jest tunel środkowy. Osobie na środku nie będzie zbyt wygodnie. Chyba nie ma sensu, żeby z nami jechała, bo będzie też za wąsko. Zapraszam do bagażnika. Bagażnik otwierany jest w taki oto fikuśny sposób. To jest rozwiązanie znane z grupy Waga. Czasami się psuje. Możecie zobaczyć samochody, które jeżdżą w takiej oto pozycji. Tutaj taka sprężynka pada. Spotykane, ale łatwe do usunięcia. Zdolności przewozu bagażów są na przyzwoitym poziomie, mówiąc górnolotnie. Pojemność wynosi od 284 do 292 litrów. Jest to mniej niż w Skodzie, ale więcej niż w Volkswagenie. Wynik całkiem niezły jak na tę klasę. Bagażnik wygląda na praktyczny i foremny. Po lewej stronie mamy taki schowek za siateczką. Można tam sobie włożyć na przykład lewarek czy inne drobne przedmioty. Pod podłogą jest miejsce na koło zapasowe, tudzież zbiornik LPG. No i to tyle z bajerów. Są oczywiście te zaczepy, które pomogą w umocowaniu bagaży, ale myślę, że to nie będzie potrzebne. Czas na test walizek, który powie nam prawdę, jak to wygląda w praktyce. A wygląda to naprawdę nieźle, jak na takie autko. Mamy trzy walizki z naszego zestawu. Ruszamy w drogę. Zawieszenie w Ibizie zestrojone jest dość sztywno, z nastawieniem na bardziej dynamiczną jazdę, co w sumie pasuje do tego młodzieżowego charakteru marki. Natomiast układ kierowniczy działa dość lekko. Jakby siła wspomagania była bardzo duża. Ja raczej wolę czuć na kierownicy nieco większy opór, ale z drugiej strony nie można się dziwić. To jest auto segmentu B, które często będzie jeździć w mieście, a tam nie możemy męczyć się zbyt mocno, kiedy musimy kierownicą kręcić w te i we w te podczas na przykład parkowania. Łącząc jednak wszystkie te cechy, otrzymujemy małego, zwinnego połykacza zakrętów, którym przyjemnie będzie się jeździć zarówno w mieście, jak i na trasie. Jednak nie każdy dostępny silnik udźwignie to brzemię sportowości. Na przykład dzisiaj testuję wersję bezpieczną, jeśli chodzi o koszty utrzymania i niezbyt dynamiczną, żeby nie powiedzieć wolną. 1.4 o mocy 85 koni mechanicznych z instalacją LPG. Niecałe 12 sekund do setki i 177 km na godzinę prędkości maksymalnej. No, jestem ciekawy, jak wypadnie test elastyczności. Mamy tutaj silnik bez żadnych nowoczesnych rozwiązań konstrukcyjnych, ale też małe i lekkie nadwozie. 60 km na godzinę jest, trzeci bieg jest, gaz w podłogę.
No i mamy równiutkie 90 km na godzinę, wynik to 6 sekund. Na czwartym biegu nawet nie próbuję, bo tutaj ewidentnie ten silnik traci ducha. Przechodzimy do testu wygłuszenia wnętrza. 90 km na godzinę, decybelomierz w dłoń. Zobaczmy, jak wypadnie. Rezultat to 62,5 decybela. Pomiar z autostrady możecie zobaczyć w tabeli. Widoczność jest dobra, przynajmniej do przodu. Jakbym chciał i się trochę podniósł na fotelu, to być może nawet będę widział, tak, będę widział całą maskę. Przy słupku A nawet jest takie malutkie trójkątne przeszklenie. Lusterka boczne są spore, tak jak ta Q7, która mnie właśnie mija. Problem mam z tyłem, to znaczy tylna szyba jest spora i okej, ale słupek C jest bardzo szeroki. Tam też jest takie trójkątne przeszklenie, ale ono akurat niewiele pomaga, więc przy parkowaniu tyłem będzie trzeba mieć trochę wyczucia, a największy problem będzie przy takim włączaniu się do ruchu i po prostu spoglądaniu przez ramię, czy tam przypadkiem nikt nie jedzie. Z raportów wynika, że Ibiza zderzyła się z przeszkodami zapewnionymi przez NCAP i wypadła bardzo dobrze, bo otrzymała 5 gwiazdek. Ostatnio przez te całe szaleństwo z cenami paliw wzrosło znowu zainteresowanie LPG. I ja się wcale nie dziwię, to jest bardzo sensowna opcja podróżowania. Nasza Ibiza też korzysta z tego dobrodziejstwa. Zobaczcie sami, jak wypadła w teście spalania. Przeprowadziliśmy go jak zawsze na trasie, na autostradzie oraz w mieście. Silniki, silniki. Jest ich tutaj całe mnóstwo. Od takich dla niedzielnych kierowców, aż po konstrukcje, które trafią w serca fanów szybkich i wściekłych. Zacznę jednak od tych bardziej oszczędnych. Przynajmniej tak było na początku, bo kto by pomyślał, że diesel tak strasznie podrożeje. Wersja ultraoszczędna to trzycylindrowy silniczek 1.2 TDI o mocy 75 koni. To taki popis inżynierów WAGA w temacie spalania. Użytkownicy twierdzą, że lepiej jednak iść w stronę większej jednostki, która ma lepszą dynamikę, a spalanie praktycznie to samo. Mowa tu o 1.4 TDI w wariantach mocy 75, 80, 90 i 105 koni mechanicznych. Już nawet ten najsłabszy ma lepsze osiągi, a najmocniejszy, czyli 105, potrafi rozpędzić tego maluszka do setki w 9,9 sekundy, a maksymalnie pojechać 190 km na godzinę. Motory 1.6 TDI z Common Railem zastąpiły 1.9 TDI, w których zasilanie realizowane było przez pompowtryski. Słabsze miały moc 90, mocniejsze 105 koni. Ta informacja dotyczy zarówno 1.6, jak i 1.9. Na szczycie tej drabinki dumnie stoi wersja FR napędzana przez 2.0 TDI z Common Railem o mocy 143 koni mechanicznych. Do setki przyspiesza w 8,3 sekundy, maksymalnie może pojechać 210 km na godzinę, więc porównując to do 105, to różnica w osiągach nie jest jakaś kolosalna.
Wśród silników benzynowych spotkamy oznaczenie MPI albo TSI. Miło mieć wybór, co dziś nie jest tak oczywiste. Zacznę od najmniejszego. 1.0 MPI, 75 koni mechanicznych. Dość nowoczesny, ale nieskomplikowany i oparty na prostej, sprawdzonej technologii. Trzy cylindry oraz niska kultura pracy, co niektórzy z bujną wyobraźnią opisują jako zadziorny dźwięk. Do dzisiaj takie silniki wsadza się na przykład do Volkswagena Upa.
Dalej jest 1.2, również trzycylindrowy, ale to starsza konstrukcja. Moc 60 lub 69 koni mechanicznych, przez co jest polecany głównie dla bardzo spokojnych i cierpliwych kierowców i najlepiej tylko do miasta.
Dużo lepiej prezentują się 1.4 i 1.6 o mocy odpowiednio 85 i 106 koni. Cztery cylindry i wielopunktowy wtrysk paliwa. Nie robią efektu wow, ale pozwalają sprawnie się poruszać, a prostota konstrukcji nie zrujnuje naszego portfela u mechanika.
Czas na nowoczesne, dynamiczne i średnio udane TSI. No ale coś za coś. Pojemność mała, 1.0 TSI, a wyciągnięto z tego 95 i 110 koni mechanicznych. I ten mocniejszy rozpędza Ibizę do setki w 9,2 sekundy, a maksymalnie może pojechać 200 km na godzinę. Dla porównania osiągów MPI versus TSI. Jeden potrzebuje 14,3 sekundy, a drugi 9,2.
Kolejny to 1.2 TSI z czterema cylindrami. Przekłada się to na wyższą kulturę pracy, ale moc podobna 90, 105 lub 110 koni mechanicznych. Osiągi gorsze niż 1.0, a spalanie ciupkę wyższe.
Dalej 1.4 TSI o mocy 140 i 150 koni mechanicznych. Dość późno pojawił się w ofercie, jest już wyposażony w ACT, czyli Active Cylinder Technology, który pozwala na odłączenie połowy cylindrów w trakcie jazdy celem oszczędzania paliwa, kiedy samochód nie jest mocno obciążony.
Jednak trzeba go oddzielić od 1.4 TSI Twin Charger oferującego 150 lub 180 koni. Ten posiada nie tylko turbo, ale jeszcze kompresor. W teorii świetna jednostka o rewelacyjnych osiągach i nawet całkiem oszczędna. 0-100 mocniejsza odmiana robi w 6,9 sekundy, a prędkość maksymalna to 228 km na godzinę.
1.4 Twin Charger później został wycofany, a w jego miejsce wskoczył 1.8 TSI generujący 192 konie mechaniczne, co dawało minimalnie lepsze osiągi niż u wcześniej wspomnianego.
Dostępne skrzynie biegów to manuale 5- i 6-biegowe oraz dwusprzęgłowy automat DSG.
A jakie problemy mogą spotkać użytkowników tego autka z segmentu B? No długo by tu mówić, bo lista silników jest gigantyczna i to silników z czasów, kiedy VAG eksperymentował sobie na klientach z nowymi technologiami.
Ale zacznijmy od skrzyń biegów. Manuale miewają problemy z wrzuceniem wstecznego, może pomóc wymiana oleju, a może być to kwestia zużycia synchronizatorów. DSG po czasie może wymagać kosztownego serwisu lub naprawy, ponieważ ma skomplikowaną budowę. Mechatronika, dwa sprzęgła i dwumasa. Tanio nie będzie.
Niektórzy użytkownicy musieli wymienić łożyska tylnych kół, natomiast z elektroniki czasem pada wyświetlacz klimatyzacji, centralny zamek, no i parują reflektory.
Natomiast w kwestii silników to co do MPI wielkich obaw nie ma. Niestety w gamie mamy też owiane złą sławą TSI z początków ich istnienia. Mniejsze z rodziny EA111, 1.2 TSI i 1.4 TSI miały problemy z rozciągającym się łańcuchem, za co winę ponosi napinacz. Zużywały też sporo oleju.
Gorzej było z 1.4 Twin Charger, gdzie problemem dodatkowo było sprzęgiełko kompresora, a zarazem pompy wody, co prowadziło do przegrzewania się.
1.8 TSI też borykał się z problemem łańcucha rozrządu oraz znikającego oleju. Niestety to nie tak, że wystarczy dolewać i będzie git. Słabe pierścienie szybko się zużywają, olej się spala, powstaje nagar, a to negatywnie wpływa na osiągi oraz żywotność reszty jednostki.
Na pocieszenie dodam, że w okolicach 2015 roku do oferty weszły zmodernizowane, poprawione silniki 1.2 i 1.4 TSI o kodzie EA211. Zastąpiono w nich nietrwały łańcuch rozrządu paskiem. Tak, pasek w tym przypadku jest trwalszym rozwiązaniem i te silniki uchodzą za znacznie mniej awaryjne.
1.4 TDI miewa problemy z luzem na wale korbowym. Poważna sprawa, jednak wielu fachowców uważa, że to wina ciężkiej eksploatacji i jazdy na maksa silnikiem, który powstał po to, aby być oszczędnym maratończykiem, a nie sprinterem.
1.9 TDI całkiem trwały i znoszący duże przebiegi, choć przez pompowtryski kultura pracy nie jest najwyższa. Uwaga tylko na jedną nieudaną serię, czyli BXE, gdzie może dochodzić do zatarcia się panewek.
1.6 TDI są bardzo polecane, chociaż mają problem z trwałością niezbyt tanich wtryskiwaczy, ale ogólnie jest to bardzo polecany silnik.
Spójrzmy jeszcze na koszty eksploatacji. Pierwsza tabelka, którą Wam wyświetlamy, to potencjalne wydatki związane z przeglądem zerowym, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a druga to koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, zapraszam Was na Otomoto Części. Link jest w prawym górnym rogu oraz w opisie. Jeśli chciałbyś nam udostępnić swój samochód, napisz na adres youtube@otomoto.pl. A teraz czas, aby krótko podsumować nasz test. Co nam się spodobało w Ibizie czwartej generacji? Bardzo szeroka gama silnikowa. Od wolnych, ale oszczędnych, prostych konstrukcji, aż do emocjonujących i szybkich wariacików. Do tego wnętrze jest całkiem nieźle wykonane i ergonomiczne, no i właściwości jezdne, takie jak przystało na taką niby młodzieżową markę. A co może wkurzać w tym modelu? To, że zakup części wersji silnikowych jest tak samo dobrą decyzją, jak nadepnięcie na minę przeciwpiechotną. No i szkoda, że zabrakło tego hiszpańskiego temperamentu do zaprojektowania ładnego tyłu. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, żeby niczego nie przegapić. Wejdźcie także na Motopedię, czyli nasz portal, gdzie znajdziecie wszystkie nasze testy, ale także wiele porad i artykułów motoryzacyjnych. No i koniecznie dołączcie do grupy na Facebooku, która nazywa się Funkiel Grupa. Wszystkie potrzebne linki znajdują się w opisie pod filmem. Tam też jest sekcja komentarzy, do której Was zapraszam. No i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Właściwości jezdne, tak jak przystało na charakter terma. No i, a nie możemy tutaj przebitki?